Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, który w całości poświęcę serii butikowej z wydawnictwa ALBATROS, czyli tym oto tutaj książkom, które należą do literatury pięknej, tak ukośnik obyczajowej. Są to bardzo popularne książki, które ja bardzo lubię. No i w tym odcinku opowiem Wam o książkach, które do tej pory z tej serii przeczytałam w takiej skondensowanej formie. Zrobię taki mój prywatny ranking, opowiem Wam, które z tych książek podobały mi się najbardziej, a którym mam coś do zarzucenia. Oprócz tego po raz pierwszy w tym odcinku opowiem Wam o moich wrażeniach po lekturze Oberży na pustkowiu Daphne du Maurier, czyli najnowszej premiery z serii butikowej właśnie, którą mam okazję zrecenzować dzięki uprzejmości wydawnictwa ALBATROS, z czego się bardzo cieszę i za co Wam bardzo dziękuję. Oprócz tego mam też dla Was dobrą wiadomość, bo mam jeden egzemplarz dodatkowy, który chcę Wam tutaj rozdać, to znaczy dostanie go jedna osoba oczywiście, więc organizuję konkurs. Konkurs polega na tym, że chcę, żebyście, jeżeli oczywiście macie ochotę, napisali mi w komentarzu, która spośród książek z serii butikowej, które czytaliście do tej pory, spodobała Wam się najbardziej i dlaczego. A jeżeli jeszcze nie czytaliście żadnej, to napiszcie mi, na którą macie największą ochotę, no i też ten wybór swój trochę uzasadnijcie. Ja wybiorę laureata albo laureatkę, kierując się moimi subiektywnymi przekonaniami. Tym razem to nie będzie losowanie. No i z góry mam do Was dwie prośby. Po pierwsze, jeżeli będziecie brali udział w konkursie, to napiszcie mi, biorę udział w konkursie. A po drugie, jeżeli em, już będziecie brali udział w tym konkursie, to sobie tego pilnujcie, bo ja potem będę się z osobą, która wygra, kontaktowała w celu uzyskania od niej danych adresowych. To tyle, jeżeli chodzi o ten konkurs. Bardzo serdecznie Was zachęcam do udziału, bo książkę naprawdę warto przeczytać, a zaraz podczas właśnie rankingu trochę więcej o niej opowiem.
Książki z serii butikowej to książki, które są napisane przez kobiety. I jeszcze zanim przejdę już do omawiania takiego mojego subiektywnego tych książek, chcę Wam polecić odcinek na kanale Pola Książkowe, który też dotyczy serii butikowej. Zostawię link w opisie. Jeżeli jeszcze Was tam nie było, to zapraszam Was serdecznie, bo myślę, że warto. Ja przeczytałam do tej pory osiem książek z serii butikowej, nie przeczytałam ich wszystkich. Przede mną jeszcze lektura Kirke oraz Syreny i Pani Hancock i chcę te książki przeczytać w najbliższych miesiącach, tygodniach. Kirke to książka, wobec której mam bardzo wysokie oczekiwania i już mówiłam o tej książce w takich kilku filmikach, w których właśnie na przykład typowałam moich nowych książkowych ulubieńców. To jest książka, która jest reinterpretacją mitologii. To jest również książka autorki pieśni o Achillesie, czyli Madeline Miller. Pieśń o Achillesie bardzo mi się podobała, zaraz Wam opowiem dlaczego. No i Kirke, chociaż widziałam trochę negatywnych recenzji, mam co do niej takie bardzo pozytywne uczucia. No i mam nadzieję, że mnie zachwyci. Co prawda cały czas z lekturą czytałam, czekałam sobie na wyjazd do Grecji, bo myślałam sobie, że właśnie podczas wakacji w Grecji sobie Kirke przeczytam, żeby spotęgować nastrój i klimat. Niestety do tej Grecji już się wybieram od trzech lat i nie umiem tam dojechać, więc chyba do Grecji będę musiała się udać mentalnie. No i tę książkę po prostu wcześniej przeczytam. Na pewno Wam o niej na kanale moim opowiem. Zresztą to samo tyczy się właśnie Syreny i Pani Hancock. To jest książka, która z tego co mi wiadomo uzyskuje chyba najbardziej negatywne recenzje, jeżeli chodzi o tą serię butikową, ale ja się nie zrażam, bo wydaje mi się, że opis fabuły brzmi bardzo intrygująco, bo mamy tutaj właśnie postać Syreny. No i oprócz tego liczę po prostu, że to będzie taka fajna, dobra rozrywka napisana przyjemnym językiem, więc o tych książkach za niedługo będziecie mogli usłyszeć na moim kanale, pewnie pojawią się reading vlogi, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to oczywiście polecam Wam subskrybować mój kanał. No a teraz już chyba nie będę przedłużać i od razu przechodzę do rzeczy i zaczynam od miejsca ósmego. Najmniej spośród tych książek, które do tej pory przeczytałam, podobał mi się Milczący Zamek. Jest to książka, którą czytałam w styczniu w tym roku, więc jeżeli jesteście moimi stałymi widzami, to być może pamiętacie moją recenzję. To jest książka, która ma bardzo ciekawy pomysł na fabułę, ponieważ mamy tutaj główną bohaterkę, która nazywa się Eddie. Z tego co e, przeczytałam, chociaż zupełnie tego nie pamiętałam, że ona się tak nazywa. I główna bohaterka splotem pewnych okoliczności życiowych trafia do tytułowego Milczącego Zamku, gdzie mieszkają trzy siostry, które są już w takim podeszłym wieku. Tak się składa, że naszą główną bohaterkę z siostrami łączą dwa wspólne ogniwa. Pierwsze ogniwo dotyczy tego, że ulubioną książką głównej bohaterki jest książka Człowiek z bagien, czy Człowiek z błota, już teraz zapomniałam. I jest to książka, którą napisał ojciec sióstr mieszkających w zamku. Zresztą on napisał ją właśnie w tym zamku. I to jest bardzo ciekawy pomysł fabularny moim zdaniem. A oprócz tego matka naszej głównej bohaterki podczas drugiej wojny światowej też pomieszkiwała w tamtym zamku i z siostrami nawiązała jakieś relacje. Więc fabuła jest naprawdę interesująca. Mamy tutaj dwie linie czasowe i poznajemy stopniowo sekrety sióstr z przeszłości, a oprócz tego śledzimy losy naszej głównej bohaterki. No i, te, i to, jak wydarzenia z przeszłości oddziałują trochę na tą teraźniejszość. W tej książce najbardziej podobało mi się to, że mamy tutaj motyw miłości do czytania. Ja bardzo taki motyw lubię. Taki motyw jest też w trzynastej opowieści Diane Setterfield. Wydaje mi się, że jeżeli podobała Wam się bardzo trzynasta opowieść, to może Wam się spodobać Milczący Zamek, ale moim zdaniem ta książka tylko aspiruje do książki Diane Setterfield i niestety realizacja wyszła troszeczkę gorzej, bo ta miłość do czytania faktycznie tutaj jest i to wychodzi bardzo dobrze. Najbardziej w tej książce podobała mi się kreacja fikcyjnej książki właśnie Człowieka z błota, która jest naprawdę bardzo ciekawą pozycją i chociaż jej nie czytałam, no bo oczywiście ta książka nie istnieje, to czytając o jej fascynacji e, głównej bohaterki tą książką, to miałam ochotę ją przeczytać i bardzo mi się to podobało. Oprócz tego wydaje mi się, że postacie sióstr też są ciekawie nakreślone i miały potencjał. Niestety później te ich losy gdzieś tam moim zdaniem się rozjeżdż- rozjeżdżają. <laughs> Rozjeżdżają i samo zakończenie nie jest do końca satysfakcjonujące. Wolałabym chyba, żeby było troszeczkę inne. No i w pewnym momencie ta książka, muszę przyznać, mnie znużyła. Wolałabym, żeby była krótsza, o jakieś siedemdziesiąt stron, żeby te wydarzenia były bardziej dynamiczne, bo jest tutaj sporo takich po prostu sytuacji, które po prostu zapychają jakąś dziurę i są niepotrzebne, nie uzupełniają dobrze całości. Więc dla mnie ta książka jest najsłabszą pozycją z tej serii, ale dalej nie uważam, że jest to książka zła. Wydaje mi się, że dla wielu osób to może być naprawdę bardzo dobra rozrywka. Kolejna książka na tej liście, czyli miejsce siódme, to Czarne skrzydła czasu Diane Setterfield. Jest to książka, którą przełożyła na język em, angielski, na język polski, znaczy się Magdalena Słysz. Jest to książka, o której Wam jeszcze tutaj na kanale nie opowiadałam, bo miałam okazję czytać ją na początku kwietnia. Czytałam ją razem z Anią z kanału Book Stories w formie takiego buddy readingu. Na bieżąco wymieniałyśmy się opiniami i to było naprawdę bardzo ciekawe. Sama książka jest intrygująca, ma dosyć ciekawą fabułę, ale przede wszystkim w tej książce ciekawa jest ta taka druga płaszczyzna, taka bardziej metaforyczna. Jeżeli chodzi o linię narracyjną, fabularną w tej książce, poznajemy tutaj naszego głównego bohatera Williama, który jako dziecko dopuścił się takiego nieuzasadnionego aktu okrucieństwa. On zabił kruka na oczach swoich towarzyszy, kolegów, którzy bardzo mu e, przyklaskiwali za to, co zrobił. I później w jakiś taki metaforyczny sposób to wydarzenie będzie oddziaływać na całe życie dorosłe Williama.
William to jest bardzo specyficzny bohater. Mamy tutaj właśnie to jego dorosłe życie, które jest przede wszystkim wypełnione pracą. William na początku pracuje, a właściwie kieruje pracą w fabryce, a później w drugiej części tej książki rozkręca własny biznes. Nie mogę Wam powiedzieć, o jaki biznes chodzi, ale jest to na pewno coś bardzo ciekawego. Oprócz tego jest tutaj jego życie osobiste, jego różne relacje z najróżniejszymi postaciami. I to wszystko naprawdę jest w teorii bardzo interesu- interesujące, natomiast samo wykonanie też nie do końca wyszło, bo moim zdaniem ta książka też jest odrobinę nużąca, ta narracja jest tutaj bardzo, bardzo powolna i wiem, że wiele osób z tego powodu może się od tej książki odbić. Mnie natomiast ta książka się nawet podobała, czytałam ją z zainteresowaniem i przede wszystkim bardzo doceniam sposób, w jaki jest napisana, bo Diane Setterfield ma doskonałe umiejętności, jeżeli chodzi o posługiwanie się piórem. Bardzo lubię jej książki. Czarne skrzydła czasu to była trzecia książka Diane Setterfield, którą przeczytałam i naprawdę czerpałam taką ogromną przyjemność po prostu z czytania. Oprócz tego bardzo podobał mi się w tej książce klimat, który jest taki mroczny, bo ta książka nawiązuje trochę do powieści klasycznej gotyckiej. Cały czas gdzieś tam przeplata się tutaj ten motyw kruka i to jest naprawdę takie, no, klimatyczne, bardzo dobrze się to czyta. Sama historia nie jest aż tak angażująca, nie ma też takiego ciężaru emocjonalnego. Pomimo tego, że dzieją się tutaj pewne takie bardzo trudne i traumatyczne wydarzenia, to one po prostu aż tak w czytelniku nie wybrzmiewają i to jest dla mnie ogromny minus. Natomiast w tej książce podobała mi się właśnie ta warstwa metaforyczna, bo tutaj ta historia jest właśnie o przeznaczeniu, które przypieczętowało nasz los, na który zasadniczo nie mamy już wpływu. Jest to książka, która porusza temat fatum i to jest naprawdę bardzo intrygujące. Oprócz tego główny bohater jest też taką interesującą postacią, ponieważ jest to człowiek, który jest pracoholikiem, który jest człowiekiem, który stawia na produktywność. On w żadnym momencie swojego życia nie pozwala sobie na marnotrawstwo czasu, a summa summarum okazuje się to dla niego i tak no nie do końca dobre. Jest to naprawdę coś interesującego, więc tak jak mówię, jest to książka z potencjałem, jest to książka klimatyczna, pięknie napisana, ale troszeczkę nużąca, więc nie poleciłabym jej wszystkim, natomiast osobiście mogę powiedzieć, że trafiła nawet w moje gusta i uważam lekturę za całkiem w porządku. O kolejne miejsce rywalizowały ze sobą dwie książki i tutaj jest taka bardzo ciekawa sprawa, bo jedna z tych książek, czyli Była sobie rzeka, to książka, której przyznałam więcej gwiazdek i wydaje mi się, że jest to książka lepiej napisana, natomiast druga książka przyniosła mi po prostu więcej frajdy i jest to właśnie Oberża na pustkowiu, ale może najpierw opowiem właśnie o Była sobie rzeka. Jest to książka, którą skończyłam też niedawno, ale jest to taka książka, która świeżo po lekturze mi się podobała, a im więcej czasu upływa właśnie od lektury, tym mniej tę książkę w ogóle pamiętam.
Tutaj na pewno koncept wyjściowy jest dosyć oryginalny. Zresztą mam wrażenie, że w tych wszystkich książkach, które tutaj opisuję, ten koncept wyjściowy jest naprawdę ciekawy i później z realizacją są mniejsze albo większe problemy. To jest książka, którą czytałam już po trzynastej opowieści Diane Setterfield, więc miałam bardzo wysokie oczekiwania. No i znowu, jeżeli chodzi o język, się nie zawiodłam, bo znowu ta książka była napisana fenomenalnie. Ja mówię o tej książce, że to jest właśnie takie bardzo satysfakcjonujące doświadczenie czytelnicze. Sama książka jest bardzo oryginalna, ponieważ raczej niż taką powieścią obyczajową jest taką przypowieścią. Mamy tutaj bardzo dużo bohaterów, motywem przewodnim jest rzeka, narracja jest tutaj bardzo powolna, a sama historia rozpoczyna się od takiego wydarzenia niespodziewanego, które jest cudem, ponieważ w pewnej wiosce, w pewnej karczmie zostaje ożywiona martwa dziewczynka. Jest wielu świadków tego wydarzenia i tak się składa, że później te osoby w tej dziewczynce zaczynają rozpoznawać martwą albo zaginioną członkinię własnych rodzin. I to jest naprawdę interesujące. Mamy tutaj paletę różnorodnych postaci. Niektóre polubiłam bardziej, niektóre mniej, niektóre były lepiej nakreślone, niektóre mniej, ale to wszystko było naprawdę intrygujące, klimatyczne i czytało się tę książkę dobrze. Niestety ona nie zostawiła we mnie takiego emocjonalnego e, jakiegoś śladu, e, nie przysporzyła mnie o szybsze bicie serca e, i mnie nie wzruszyła, a ja sobie zawsze to cenię troszeczkę w książkach, więc książkę tę polecam, ale tak jak mówię, emocjonalnie jest ona dla mnie dosyć neutralna, natomiast bardzo ją doceniam. Oberża na pustkowiu Daphne du Maurier z kolei to jest trzecia książka tej autorki, którą przeczytałam. Jeszcze powiem, kto przełożył tą książkę, bo zawsze zapominam. Wacława Komarnicka, chyba że już to powiedziałam na początku, w takim razie przepraszam, że się powtarzam. Oberża na pustkowiu to, tak jak powiedziałam, było moje trzecie spotkanie z Daphne du Maurier. No i tak szczerze, to jest najgorsza książka z tych trzech, którą przeczytałam, a jednocześnie bawiłam się super i uważam, że to jest dobra książka. Jest zupełnie inna niż Rebeka czy moja kuzynka Rachela. Jest to książka, która jest bardziej przygodowa, dynamiczna, więc jeżeli te poprzednie książki, o których Wam mówiłam, Wam się nie podobały i uważacie, że one są zbyt nudne, to bardzo serdecznie zachęcam Was do sięgnięcia po Oberżę na pustkowiu, bo tutaj się naprawdę dużo dzieje i być może teraz Wam się właśnie ta książka spodoba. Jeżeli chodzi o e, fabułę, poznajemy tutaj naszą główną bohaterkę Mary, która jest w takim bardzo trudnym momencie swojego życia, ponieważ no, zachodzą w jej życiu dra- takie dramatyczne zmiany. Musiała pożegnać swoją mamę, która zmarła, musiała też sprzedać rodzinną farmę i postanowiła wyjechać do swojej ciotki do Kornwalii. Ciotka tam prowadzi karczmę, taki bar, e, która nazywana jest karczmą Jamajka. Gdy jednak Mary dociera na miejsce, okazuje się, że karczma nie cieszy się dobrą reputacją, żaden porządny obywatel tam nie stawia stopy.
A karczmą kieruje wuj Mary, który jest osobą, od której najlepiej byłoby się trzymać z daleka. Jest to osoba przemocowa, jest to tyran i jest to alkoholik, który sterroryzował swoją żonę, która jest zaledwie cieniem człowieka, którym była kiedyś. Mary od początku żałuje swojego przyjazdu, ale pozostaje w tej karczmie przede wszystkim dlatego, że jej ciotka budzi w niej takie bardzo opiekuńcze wydarzenia. I to jest zaledwie wstęp do tej historii, bo w tej historii mamy o wiele więcej, bardzo dużo postaci, mamy tutaj, mamy tutaj taki temat związany z przestępstwem, mamy tutaj intrygę i rozwiązanie tej intrygi, więc naprawdę czyta się to bardzo dobrze, nie sposób się nudzić i dzieje się bardzo dużo. Można tej książce co nieco zarzucić, bo jest dosyć przewidywalna i raczej nie zaskakuje, ale w tej książce najbardziej podobała mi się nasza główna bohaterka, czyli właśnie Mary. Jeżeli na przykład bohaterka z Rebeki, czyli z tej książki, która jest moją ulubioną książką Daphne du Maurier, Wam się nie podobała, jeżeli Was irytowała, to bardzo serdecznie Wam Oberżę na Pustkowiu polecam, bo wydaje mi się, że ta bohaterka może zyskać Waszą sympa- sympatię. Jest to em, dziewczyna bardzo konkretna, przedsiębiorcza, która jest odważna, która, która nie jest taką typową damą, która bierze sprawy w swoje ręce i to mi się w niej bardzo, bardzo podobało, więc bardzo jej kibicowałam. Oprócz tego w tej książce podobał mi się taki niespodziewany i mało romantyczny wątek romantyczny. To znaczy, ja się tego wątku spodziewałam, bo ja przed lekturą tej książki widziałam serial, który jest dostępny na platformie H B O Max. Serial ten nazywa się Karczma Jamajka i bardzo Wam go też polecam. Główną rolę gra tam em, taka aktorka, którą możecie kojarzyć na przykład z serialu Downton Abbey. Grała tam Sybil, czyli też taką bardzo charyzmatyczną postać. Więc ja się tego wątku romantycznego spodziewałam. Mimo wszystko wydaje mi się, że on jest dosyć zaskakujący i on jest właśnie mało romantyczny, bo ten obiekt uczuć romantycznych Mary jest specyficzny, powiedziałabym, ale jakoś tak to wszystko tutaj pasuje. Podoba mi się, że to wszystko jest takie szczere, bezpretensjonalne. No i jest tutaj przede wszystkim ta intryga, jest tutaj jakieś przestępstwo. W tej książce też bardzo podobało mi się to, jak Daphne du Maurier pokazała osobę, która zmaga się z uzależnieniem od alkoholu. Tą osobą jest właśnie ten główny antagonista, czyli barman, ten właśnie karczmarz, wuj Mary. I jest to bardzo ciekawe, bo jest to taki alkoholik, który wpada w ciągi alkoholowe i wydaje mi się, że Daphne bardzo dobrze przedstawiła emocje u takiej osoby i na przykład fajnie też pokazała żonę właśnie tego karczmarza, która podczas takich momentów, paradoksalnie właśnie, kiedy on najbardziej pił, Czuła się najszczęśliwsza, bo wtedy panowała nad sytuacją i mogła się nim opiekować. Znowu wtedy jak trzeźwiał, te jego emocje i te jego nerwy były bardzo napięte i to bardzo ona wtedy też odczuwała, więc myślę, że to wyszło, więc podsumowując, bo już się chyba trochę rozgadałam o tej książce, mnie się ją czytało dobrze. To nie jest taka lektura, która ze mną na długo zostanie, ale naprawdę fajnie mi się czytało, jest dobrze napisana, jest pomysłowa, jest dynamiczna i naprawdę stanowi dobrą rozrywkę na dwa trzy wieczory, więc bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście przeczytali i żebyście wzięli udział w tym rozdaniu. Miejsce czwarte to Moja kuzynka Rachela Daphne du Maurier. To jest książka, o której też tutaj opowiadałam sporo na tym kanale, zresztą tak jak o tych książkach, które będą na podium, więc o nich bardzo szybko. Tutaj głównym bohaterem jest Filip. To jest młodzieniec, człowiek, który od niedawna jest osobą dorosłą, który od samego początku swojego życia był bardzo związany ze swoim wujem Ambrożym, który pełnił dla niego taką rolę ojca, a jednocześnie najlepszego przyjaciela. Tak się składa, że Ambroży w pewnym momencie swojego życia wyjeżdża za granicę, Filip opiekuje się jego majątkiem, no a Ambroży, taki wieczny kawaler, podczas tego wyjazdu poznaje Rachelę, tajemniczą kobietę, z którą to wkrótce bierze ślub. No i tak się składa, że wkrótce po tym ślubie umiera w tajemniczych okolicznościach. Filip od razu żywi takie gorące podejrzenia wobec Racheli, od razu sobie wyobraża, że jest ona przyczyną wszystkich jego nieszczęść i właśnie przyczyniła się w jakiś sposób do śmierci Ambrożego. No i te podejrzenia też się e, przeobrażają w uczucia zupełnie inne, kiedy Rachela w końcu do domostwa Filipa przyjeżdża i kiedy nawiązuje z Filipem jakąś relację. Jak to dalej wygląda, już możecie się domyślić, ale um, obiecuję Wam, że ta książka Was zaskoczy. To jest lektura niezwykle klimatyczna, strasznie frustrująca, naprawdę można się podczas lektury zdenerwować. Dzieje się dużo, ale czyta się to fenomenalnie. No i najlepszą rzeczą w tej książce moim zdaniem jest zakończenie. Zakończenie, które jest tak świetne, które sprawia, że można na całą historię spojrzeć z zupełnie innej perspektywy. I to zakończenie sprawiło, że ta książka ze mną zostanie na długo. Bardzo podobała mi się tutaj kreacja postaci. Zarówno Filip, jak i Rachela są doskonale wykreowani. Filip jest irytujący i naprawdę można czasem się na niego wściec. Ale z drugiej strony jest to wszystko po coś, bo to jest też taka osoba, która jest samotna, która nie do końca ma jeszcze ugruntowaną osobowość. Rachela z drugiej strony jest taką trochę tajemniczą manipulatorką, która nie zyskuje sympatii czytelnika, a z drugiej strony jest w niej coś takiego intrygującego, że można w jakimś stopniu fascynację nią zrozumieć. Więc bardzo serdecznie moją kuzynkę Rachelę polecam, wspaniale napisana, świetnie się czytało, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie polecam i to jest coś, co Was nie zawiedzie. Polecam też bardzo ekranizację filmową. Miejsce trzecie to trzynasta opowieść. To jest książka Diane Setterfield. Przełożyła z języka angielskiego Magdalena Słysz. Znowu zapomniałam opowiadać o tych tłumaczkach po drodze, ale na pewno wszystko tam gdzieś Wam wkleję. To jest książka, której chyba nikomu nie muszę przedstawiać, bo jest to książka bardzo popularna i uważam, że jest zasłużenie popularna, bo to jest książka, która jednoczy czytelników i czytelniczki, bo ona przede wszystkim opowiada o miłości do czytania. Tutaj główna bohaterka dostaje zlecenie, by napisać biografię słynnej pisarki, która do tej pory o swoim życiu opowiadała same kłamstwa, same zmyślone, dziwaczne historie. No i ona postanawia opowiedzieć to swojej biografce przyszłej, jak to w jej życiu naprawdę wszystko wyglądało. Więc tutaj poznajemy dwie główne bohaterki tak naprawdę, dwie kobiety, które są bardzo ciekawe, które są od siebie zupełnie różne i poznajemy tutaj historię życia tej pisarki, czyli mamy tutaj dwie linie narracyjne, przeszłość i teraźniejszość. I uwierzcie mi, ta historia życia jest naprawdę niepokojąca, mroczna, ale bardzo ciekawa. W tej książce przede wszystkim podobało mi się właśnie to, że było w niej bardzo dużo miłości do książek i do czytania i to było podane w jakiś taki bardzo, bardzo dobry sposób, trafiło to do mnie. Uprzedzam, że są w tej książce spoilery do innych książek, między innymi do Dziwnych losów Jane Eyre, bo te dziwne losy Jane Eyre bardzo się tutaj przeplatają. Oprócz tego w tej książce bardzo podobało mi się to, że skupia się ona przede wszystkim na siostrzanej miłości i to jest bardzo fajny motyw, motyw, który ja lubię, który doceniam. Zakończenie jest fenomenalne, nie domyśliłam się go i totalnie mnie zamurowało. Oprócz tego mnie wzruszyło, popłakałam się na tej książce, spędziłam z nią super czas, więc serdecznie Wam ją polecam, naprawdę nie widzę w niej wad. Miejsce drugie, czyli Pieśń o Achillesie Madeline Miller. To jest książka, o której też nie powinnam za dużo gadać, bo jeżeli oglądaliście podsumowanie roku mojego dwa tysiące dwudziestego pierwszego czytelniczego, to wiecie, jak mi się ta książka podobała, bo chyba pół godziny tam o niej opowiadam. To jest książka, którą z angielskiego przełożyła Urszula Szczepańska i to jest książka wspaniała. Reinterpretacja mitologii, reinterpretacja takich opowieści, które każdy chyba słyszał o Achillesie, o wojnie trojańskiej, podana w zupełnie nowy, świeży, bardzo oryginalny sposób, bo to jest książka, która przede wszystkim opowiada o miłości. Mamy tutaj wspaniałego głównego bohatera, Patroklosa, oczami którego widzimy właśnie Achillesa i widzimy różne wydarzenia. I to się czyta naprawdę wspaniale. Tutaj każde zdanie napisane jest z pomysłem, każde zdanie jest po prostu przemyślane i to jest książka tak uczuciowa, tak do mnie trafiła, no po prostu aż mi brakuje słów, żeby powiedzieć Wam coś więcej. Strasznie mi się podobała, wszystko mi się tutaj podobało, bo to jest książka, która również porusza takie tematy jak odwaga, jak heroizm, jak ludzkie słabości, które właśnie mogą dotyczyć, dotyczyć też półbogów.
Bardzo fajna, e, popłakałam się podczas lektury, wzruszyłam się, została ze mną i na pewno jeszcze do niej będę wracać. I to jest też taka książka, która bardzo zachęciła mnie do poznawania tych tekstów źródłowych właśnie, bo podczas lektury sobie wygooglowałam mnóstwo postaci, byłam zainteresowana tym wszystkim i na pewno kiedyś po te teksty źródłowe sięgnę na spokojnie, bo oczywiście już tam coś znam. Wiadomo, że w szkole się coś poznaje, ale chciałabym tak jeszcze wszystko raz przeczytać, dopracować to wszystko i, i bardzo Wam książkę Pieśń o Achillesie polecam. Uważam, że warto ją przeczytać. Miejsce pierwsze. <laughs> Miejsce pierwsze chyba nikogo nie zaskakuje. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wie, pewnie wiecie, że Rebeka należy do moich ulubionych książek wszechczasów. Jest to książka Daphne du Maurier, e, która jest wspaniała. Tę książkę z angielskiego przełożyła pani Eleonora Romanowicz-Podowska. Jest to książka, która ma wspaniałą historię. To nie jest romans, choć romans ma tutaj duże znaczenie, ale to nie jest raczej książka romantyczna. To jest przede wszystkim książka z doskonale zarysowaną intrygą. To jest przede wszystkim książka, która skupia się przede wszystkim na uczuciach wewnętrznych naszej głównej bohaterki. Jest to bohaterka specyficzna, muszę Was ostrzec od razu, bo słyszałam z wielu źródeł, że jest to bohaterka, która bardzo irytuje. Mnie ona nie irytowała, bo na jakichś poziomach mogę się z nią utożsamić. Jeżeli chodzi o taką bardzo dużą nieśmiałość albo o takie przesadne analizowanie sytuacji społecznych, to ja też kiedyś miałam z tym problem, więc doskonale rozumiałam naszą główną bohaterkę, ale może zanim o tym będę mówić, to powiem dwa zdania na temat fabuły. Tutaj właśnie poznajemy pewną dziewczynę, która poznaje i zakochuje się w bogatym mężczyźnie, w tajemniczym, starszym Maximie de Winter, który ma za sobą traumatyczną przeszłość. Oni biorą ślub i udają się do jego domu, do jego posiadłości, czyli do Manderley. Tam się okazuje, że wciąż żywa tam jest pamięć o Rebece, czyli o byłej żonie Maxima, o kobiecie, która zmarła w tragicznych okolicznościach. I to wszystko zaczyna bardzo źle wpływać na stan psychiczny naszej głównej bohaterki. To jest tylko wstęp do tej historii, bo dzieje się tutaj dużo więcej. Tak jak powiedziałam, jest tutaj intryga, jest tutaj twist, naprawdę czyta się to z zapartym tchem. Książka jest tak klimatyczna. Manderley możemy sobie wyobrazić bardzo dokładnie. Wszystko to po prostu czujemy. Jesteśmy tak wciągnięci w tą historię. Serdecznie Wam ją polecam. Obiecuję Was, że jeżeli nie znacie fabuły, to Was ta książka zaskoczy. Ja ją czytałam ze znajomością całej fabuły, bo widziałam wcześniej ekranizację filmową, tą z Lily James i Armie Hammerem, która jest dostępna na Netflixie. Tej ekranizacji Wam nie polecam, polecam Wam natomiast ekranizację w reżyserii Hitchcocka. Ona stanowi doskonałe uzupełnienie do książki. Książka jest wspaniała, bardzo serdecznie polecam, nie zawiedziecie się, chociaż już też słyszałam negatywne opinie o Rebece, no ale to też wiadomo, zależy od gustu. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko to, co chciałam. Na pewno nie, bo potem to nigdy tak nie wychodzi.
Tymczasem dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście ten odcinek. Proszę napiszcie mi, co sądzicie o tych książkach, nawet jeżeli nie bierzecie udziału w konkursie. No a jeżeli bierzecie udział w konkursie, no to też fajnie, że napiszecie mi komentarz. Dziękuję Wam raz jeszcze za to, że obejrzeliście. Cześć!